Podrzucam super pomysł na zdrową, warzywną przekąskę albo dodatek do obiadu prosto z piekarnika.
Cześć, dzisiaj mam coś dla fanów cukinii, a pewnie jest sporo takich osób, które szczególnie lubią cukinię. Mam pomysł na zapiekane cukinie z fajną, wyjątkową, chrupiącą posypką.
Ta pieczona cukinia prosto z piekarnika jest po prostu pyszna. Ma delikatny, lekko słodki smak z nieco orzechową nutą. Zacznij od przygotowania panierki. Zetrzyj ser na tarce o małych oczkach. Do miseczki wsyp panierkę panko albo zwykłą bułkę tartą. Dodaj do miseczki starty ser, czosnek suszony oraz zioła prowansalskie i dobrze wszystko wymieszaj. Z cukinii odetnij końcówki, a potem pokrój je w słupki. Najpierw każdą cukinię przekrój na pół, a każdą połówkę na cztery równe części. Wyłóż blaszkę papierem do pieczenia i przełóż na nią cukinię. Cukinię ułóż dość ciasno skórą do dołu, tak żeby się lekko ze sobą stykały. Cukinię polej trochę oliwą z oliwek albo olejem roślinnym i rozprowadź ją za pomocą dłoni po cukiniach. Nie musi być bardzo dokładnie. Potem posyp cukinię solą i pieprzem. Cukinię w miarę równomiernie posyp przygotowaną panierką. Możesz też z wierzchu polać je trochę oliwą albo olejem, około dwie trzy łyżki. Piecz cukinię w dobrze nagrzanym do dwustu dwudziestu stopni piekarniku góra-dół przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Po wyjęciu z piekarnika podawaj od razu. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!